Dorota z Rolnik szuka żony wymownie zareagowała na oświadczenie Dagmary Kaźmierskiej. Ten komentarz mówi sam za siebie. Dorota z Rolnik szuka żony ponownie okazała swoje wsparcie Dagmarze Kaźmierskiej, pomimo że na jaw wychodzą nowe szokujące szczegóły z jej życia. Kaźmierska miała między innymi zlecić gwałt, stosować przemoc i pastwić się nad kobietą w ciąży. Dagmara Kaźmierska nie ma ostatnio łatwego czasu, po tym jak jeden z portali dotarł do szokujących szczegółów w sprawie jej przeszłości. Okrucieństwo i jego skala przeraża. Wygląda na to, że królowa życia może jednak liczyć na wsparcie nie tylko fanów, którzy przy niej zostali, ale również Doroty znanej z programu Rolnik szuka żony. Dorota z Rolnika ponownie wspiera Dagmarę Kaźmierską. Internauci są wyraźnie poruszeni informacjami na temat przeszłości Dagmary Kaźmierskiej i nie zostawiają na niej suchej nitki. Ze śledztwa portalu goniec.pl wynika, że Kaźmierska miała zgotować prawdziwe piekło 24-letniej wówczas Marii A. Ten ślad to po obcasie Dagmary, miała mówić w zeznaniach kobieta. Portal dotarł również do zeznań innej pokrzywdzonej, Magdy K., która rzekomo była bita i zastraszana, gdy była w ciąży. Mimo że o przeszłości Kaźmierskiej wiadomo było już wcześniej, mało kto zdawał sobie sprawę z tak drastycznych szczegółów. Wygląda na to, że pomimo tych wszystkich mrocznych tematów bliscy, a także osoby dalsze wspierają Kaźmierską. Należy do nich między innymi Dorota z programu Telewizji Polskiej Rolnik szuka żony. Kobieta postanowiła wesprzeć Kaźmierską po raz kolejny. Dagmara Kaźmierska po długim i wymownym milczeniu dodała oświadczenie na temat całej sprawy, a jej post polubiła M.
Inaczej. Dorota z Rolnika. W ten wymowny sposób postanowiła okazać jej wsparcie. Dorota z Rolnika już wcześniej wspierała Dagmarę Kaźmierską i pod jednym z jej postów pisała, że gazety piszą wszystko, by przyciągnąć czytelnika uwagę. Kaźmierska zapowiedziała kolejne oświadczenie. Jesteście ciekawi, jak odniesie się do zarzutów?